Dlaczego mamy więcej empatii do zwierząt niż do ludzi? Może dlatego, że zwierzę nie ma przeszłości, której mógłbyś nienawidzić. Nigdy nie rozczarowało, nie zdradziło, nie powie ci prawdy prosto w oczy. Zwierzę to czysta niewinność. A człowiek? Człowiek to zawsze ryzyko. Gdy cierpi zwierzę, mówimy, trzeba pomóc. Gdy cierpi człowiek, pytamy, a co zrobił, że tak ma? Szukamy w nim winy, żeby odgrodzić się od jego bólu, bo ludzkie cierpienie nas przeraża i brudzi. Może dlatego empatia wobec zwierząt nic nie kosztuje, nie wymaga trudnych rozmów, przebaczania, ani konfrontacji z własnym ego. A może to wcale nie brak serca do ludzi, może to tylko nadmiar zranień, które od nich dostaliśmy.